Mam teraz pytanie do wszystkich dzieci, które są na sali. Czy możecie do mnie pokiwać rączkami? E, tak, miałem na myśli te mniejsze, poniżej osiemnastego roku życia. Jesteście tutaj, widzę was, jest was sporo. Mam takie pytanie do was. Proszę powiedzcie mi, czy zdarzyło się wam kiedykolwiek w życiu podjąć złą decyzję? Tak, tak, tak. Aha, bardzo proszę, jedna osoba się zgłasza, że też. Mhm. Bardzo proszę tutaj. Też. Rozumiem. A czy może któryś z was chciałby króciutko powiedzieć, jaka to była zła decyzja, czy wolelibyście to zostawić raczej dla siebie? Bardzo proszę. Zdenerwowałem się na mamę, tak. Domyśliłem się, że to było niepotrzebne i słusznie. I bardzo dobrze, to rzeczywiście jest dobry wniosek. Zostawmy na chwileczkę temat y, złych decyzji na boku, bo chciałbym wam pokazać, co dzisiaj przyniosłem ze sobą. Nie, to jest zabawka. Wybrałem jedną z ładniejszych, które posiadam. Ta zabawka wspaniale potrafi bawić. Pięknie lata. Zobaczcie, jak się składa na niebie. Gdyby ktoś chciał się pobawić taką zabawką, to zapraszam po nabożeństwie. Gdyby ktoś się krępował, proszę wziąć syna ze sobą. Drogie dzieci, chciałbym wam teraz y, króciutko opowiedzieć pewną historię, która się wczoraj wydarzyła. Chcie, chce, chcecie posłuchać? Świetnie. A zatem posłuchajcie. Wczoraj byłem świadkiem takiego oto wydarzenia. Poszliśmy coś zjeść do jednej ze znanych restauracji i w tej restauracji jest taki zwyczaj, że kiedy zamawia się coś do jedzenia, to można również dostać wybraną przez siebie zabawkę. Dziecko, z którym akurat tam wtedy byliśmy coś zjeść, wybrało sobie jedną zabawkę. Ale po chwili okazało się, że to był zły wybór. Niestety to nie była ta zabawka, która miała być wybrana i ta właśnie taka ulubiona. Więc nastąpiło rozczarowanie. Jak ono przebiegało, powiedzmy, że tutaj nie będziemy o tym mówić, ale rzeczywiście było duże.
Wówczas mamusia tego chłopca, bo to był chłopiec, wzięła go i poszła razem z nim do pani przy kasie i zapytała, czy można tą zabawkę wymienić na inną. Pani niestety powiedziała, że już nie można wymienić, bo zabawka jest już wyciągnięta z opakowania, z pudełeczka, już niestety nie można jej zwrócić. Rozczarowanie tego chłopca było duże. I wtedy mamusia tego chłopca zrobiła coś bardzo wyjątkowego. Poszła i kupiła mu jeszcze jedną, drugą zabawkę. To, co ta mamusia zrobiła w stosunku do swojego syna, w pewnym sensie moglibyśmy nazwać, że jest takim aktem łaski. I troszkę podobnie, wiecie, jest z nami już dorosłymi, ale też i z, z wami troszeczkę jeszcze mniejszymi i z Panem Bogiem. W życiu nie wszystkie decyzje, które podejmujemy, okazują się być trafne. Czasem człowiek podejmie decyzję, a potem okazuje się, że jak wyciąga z woreczka, to nie jest to, to, co byśmy chcieli. Że to, co nam się wydawało, że jest w kartoniku, zupełnie nas nie cieszy. Że wybór, którego dokonaliśmy, jest po prostu zły. I wtedy Pan Bóg może podobnie jak ta mamusia przyjść z takim aktem łaski. Kiedy zwrócimy się do Pana Boga i powiemy Mu: Panie Boże, wiesz, ja tak żałuję tego mojego wyboru. On nie był dobry. Ja teraz to widzę, że on naprawdę był zły. Chciałbym móc jeszcze raz podjąć decyzję. Ewangelista Jan tak to opisuje w swoim pierwszym liście. Posłuchajcie. On pisze w ten sposób. Jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, błędów, pomyłek na przykład, On, czyli Pan Bóg, jest sprawiedliwy. Jest wierny i sprawiedliwy. Przebaczy nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Dokonywanie złych wyborów, drogie dzieci, nie jest domeną tylko wieku dorastania. My, dorośli, także podejmujemy złe decyzje, ale mamy kogoś w niebie, kto może, tak jak ta mamusia, pójść do kasy i kupić drugą zabawkę. Zawsze wtedy, kiedy powiemy mu: Panie Jezu, to był zły wybór, żałuję go. Drogie dzieci, teraz będziemy się modlić o was, o wasze zajęcia i o to, żebyście dokonywały w życiu większej ilości tych dobrych wyborów. A nas zapraszam wszystkich, powstańmy i pomódlmy się.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że jesteś pośród nas obecny. Dziękujemy, Panie, za tą całą gromadę dzieci, którą dałeś nam. I prosimy Cię, Ojcze, abyś uczył ich tego, czego nas uczyłeś przez całe życie. Że zawsze, kiedy do Ciebie się zwracamy, Ty jesteś pełen łaski i wybaczenia i pełen zrozumienia dla naszych złych wyborów. Bądź błogosławiony i uwielbi się w każdym dobrym wyborze, jaki podejmujemy. Na Twoją chwałę. Amen. A teraz zapraszam Was już wszystkie dzieci na zajęcia waszego małego K pięć N.